Sąsiad wierci, to zaraz mu zrobię zemstę. Położę mu zgniłą dynię pod jego drzwiami. O, jaka jest taka bardziej zgniła? To kurwa, to już capi. Serio, to kurwa capi już, chuj. Jaka jest taka bardzo spleśniała? <laughs> To już taka zgniła, aż chyba nie zaniosę do niego. W rękach się rozpadnie. <laughs> Kurwa mać! Fu. To już kurwa tak capi. Nie wiem, jak do niego to zaniosę. <laughs> Patrzcie, zgniła dynia. Stawił zgniłą dynię pod drzwiami. I drodzy, będziecie widzieć, jak to już capi, naprawdę. Zostawił pod dynię zgniłą.